Cześć, witajcie z tej strony Stach Wędkarstwo. Dzisiaj jesteśmy na fiderek. Ogólnie mój brat jest na spławik. Poszedł gdzieś sobie dalej. Dzisiaj odcinek z fiderka. Chciałbym wam nagrać z fiderka odcinek. Właśnie do tego się zabieram. No i czekamy na branie. Mam nadzieję, że chociaż jakieś będzie. Bo siedzimy tu już 20 minut, nic nie bierze. Ryby się pluszczą, ale nic nie bierze. Było branie. Taki o, szybki zestaw. Podpórki z kija, bo nie mam. Zarośnięte na tych dnach. Tam może być też. Tak. Ping-ponga. Zakładamy. Ciekawe, może coś złowi. Opuścimy jeszcze trochę. Może będzie jakieś branie. Mam nadzieję, że on też coś złowi. Czekamy na rybkę. Miały być ryby odstresowujące, a są jeszcze bardziej denerwujące.
Glon był. I ogólnie poplątałem, jak zawsze ja. A, i nazwa kanału, moi drodzy, była Okiem Szczupaka, a teraz jest Stachu Wędkarstwo. Wiem, że trochę takie dziwne, ale no lepsze było takie według mnie. Przepraszam też, że nie było dużo filmów, no ale no szczerze, ja to nagrywam. Przywitaj się.
Siemanko wszystkim.
Mój brat będzie też zakładał kanał, więc wpadajcie. Link będzie w opisie, albo nazwa kanału chociaż. Jaki będzie nazwa kanału? Musisz tu poinformować.
Jeszcze nie wiem. Nie wiem jeszcze, ale może założę.
Ale na pewno będzie zakładał.
Nie wiadomo.
Chyba.
Się spławik.
Co już robił?
Spławik.
To bierz. Wyciągaj. Tam jest spławiczek. Może będzie widać. Bombę załóż. Tam rzuciłem ja. Tam. Czekamy na rybę.